Witajcie kochani, witam Was odkrywca Maykel. Skończyłem właśnie pracę, już jestem przebrany jak widać. Pomyślałem sobie, że dzisiaj, skoro pracuję w Bystrej, to chciałbym sprawdzić rzekę Białkę właśnie tutaj w Bystrej. Przepływa ona tuż niedaleko torów kolejowych, jak i drogi ekspresowej S jeden. I sobie pomyślałem, że spróbuję w tym miejscu zobaczyć, jakie skarby skrywa ta rzeka. Także do zobaczenia za chwilę na terenie rzeki Białki. Na razie, cześć. Oto, moi drodzy, Bystra. Jaki tu spokój. Rzeka Białka tutaj jest naprawdę bardzo wąska. W Bielsku-Białej jest to dość szeroka rzeka, ale myślę, że tam będzie szansa coś znaleźć. Także co, zabieram się do roboty, moi drodzy. Co się uda wyłowić, to postaram wam się pokazać. Nie mam nadal nasobnej kamerki, więc nie mam jak y, nagrywać tego, co będę robił, ale będę przynajmniej dzisiaj wam pokazywał, co udało mi się wyłowić. Do zobaczenia w takim razie. No kochani, rzeka Białka, w... jeśli chodzi o Bystrą, to jest dość czysta. Nawet na brzegach za wiele nie było. Aczkolwiek znalazłem buteleczkę, trzy puszeczki, taką drobnicę. Jedynie tutaj z grubszych taka płytka, dwa druty. Spróbuję zmienić miejscówkę. Podjadę sobie od innej ulicy. Tutaj ta część no jest na tyle czysta, opróżniona, że za bardzo złomiku tutaj nie ma. Także lecę dalej. Tyle złomiku w drugim punkcie rzeki Białki. Tu fajne kaskady. No i tam jeszcze byłem z dwieście metrów w głąb. Wygląda na to, że rzeka jest wyczyszczona. To i dobrze, bo powiem wam, że również nie spotkałem za bardzo śmieci na, yy, na trasie. To dobrze świadczy. Tutaj sobie ludzie jeżdżą na rowerach, spacerują. A mi pozostało bidnego, drobnego złomku, jeden pręcik. No cóż, czasami bywa tak, że nie ma nic, a czasami są fajne znaleziska.
Ja się dzisiaj już z Wami będę żegnał. Fajnie było tu przyjechać, natomiast już wiem, że, że jest tutaj no czysto, nie? Nie ma co tu przyjeżdżać na ten teren. Mam jeszcze kilka innych miejscówek, które chcę odwiedzić, także po kolei będę sobie skrupulatnie yy, te miejscówki oczywiście zaliczał. Kochani, życzę Wam, co my dzisiaj mamy w ogóle za dzień? <laughs> Wtorek, wtorek dzisiaj mamy, jutro środa, tak. Więc życzę Wam jeszcze miłego popołudnia, wieczoru w zasadzie wtorkowego. No i do zobaczenia znowu na odkrywczym szlaku. Pozdrawiam Was serdecznie.